Ale no musiałem znaleźć pracę. No nie oszukujmy się, lekkoatletyka, szczególnie gdzieś tam jeszcze na tym poziomie, gdzie jest się pomiędzy, bo nie oszukujmy się, jakbym biegał troszeczkę wolniej, to już bym dawno z tego zrezygnował.
Mhm. Mhm.
Jakbym biegał troszeczkę szybciej, to bym mógł się z tego spokojnie utrzymywać, a jestem na przedsionku biegania szybkiego, dobrze gdzieś tam płatnego, więc musiałem się jakoś posługiwać.
Okej. Mhm. Ale to zależy od biegania, czy myślisz, że dzisiaj trzeba być po prostu marką osobistą?
Myślę, że jedno i drugie.
Mhm.
Jak się jest marką, to można nawet i wolno biegać. <laughs> Jest dużo amatorów, którzy właśnie mają jakieś współpracę, firmy ich chętnie gdzieś tam promują, tylko dlatego, że mają ileś tam obserwujących na Instagramie.
Mhm. Mhm.
A z drugiej strony, jak ma się wyniki, a nie ma się tych obserwujących, no to fajnie pokazać, że mamy gościa, który jedzie na Mistrzostwa Świata, startuje na Mistrzostwach Świata, więc firmy też chętnie jakby współpracują z takimi ludźmi.
Mhm.
Ale bardzo fajnie jest, jeśli jedno i drugie idzie w parze.
No tak.
Wtedy mamy komplet, mamy złoty środek.
Mhm.